Żaden nawet najpiękniejszy makijaż oka nie obroni się, jeżeli nie będą dobrze wytuszowane rzęsy i ładnie podkreślone brwi. I właśnie na tym skupię się w dzisiejszym odcinku. Zacznę od wytuszowania rzęs. Nowym produktem wypuszczonym przez Kobo Professional jest to tusz do rzęs So Volumized, który nadaje rzęsom objętości, wydłuża, pięknie rozdziela rzęsy dzięki silikonowej szczoteczce. Pamiętaj, aby malować rzęsy od nasady ku górze. Dzięki temu nadasz im gęstości. Aby nadać objętości rzęsom, możesz je wytuszować kilkukrotnie. Pamiętaj jednak, aby zrobić przerwy między tuszowaniem, by tusz zdążył wyschnąć. Dolne rzęsy maluj wtedy, gdy górne będą już wyschnięte. Unikniesz odbicia się ich na górnej powiece. A teraz czas na brwi i do ich makijażu możemy wykorzystać różne produkty. Mogą to być pomady, może być to tint do brwi, cienie do brwi, kredki. Przedstawię Wam najpierw dwie palety cieni. Jest to paleta z kilkoma odcieniami brązu, dzięki czemu możemy tworzyć nowe kolory, możemy sobie brwi lekko rozjaśnić, przyciemnić, możemy zrobić sobie tak zwany efekt ombre, więc jakby każdy znajdzie coś na pewno dla siebie. Kobo również ma w swojej ofercie taką bardzo małą kieszonkową paletę z podstawowymi cieniami, z których również możecie stworzyć różne kolory, jak i rozjaśnić brwi. Kolejnym produktem jest pomada do brwi. Nakładamy ją skośnym pędzelkiem. Jej formuła jest trwała, zastygająca, bardzo łatwo się rozprowadza i nie rozmazuje. I najbardziej moim zdaniem wartym uwagi jest tint do brwi. To kosmetyk w płynnej formie, który po jakimś czasie zastyga, zostawiając delikatny pigment w obrębie brwi. Bardzo dobrze sprawdza się w każdych warunkach atmosferycznych. Ponieważ tint do brwi jest chyba najmniej znany, to ja pozwolę sobie dzisiaj wykorzystać ten produkt, bo muszę przyznać, że bardzo go lubię. Zaczynamy od nasady nosa i idziemy w kierunku ucha, tworząc taki delikatny łuk.
Następnie rozetrzyj tę linię takimi omiatającymi ruchami ku górze brwi. Wybierając kolor pigmentu czy kolor cieni do brwi, koniecznie sugeruj się kolorem nasady swoich włosów. Jeżeli wybierzesz zbyt ciemny odcień do brwi, wówczas ten makijaż może wyglądać na przerysowany. Jeżeli uznasz, że nałożyłaś za dużo produktu na brwi, wystarczy wziąć szczoteczkę i wyczesać nadmiar produktu. Pamiętajcie, aby dobrze rozblendować górne krawędzie brwi, aby efekt był jak najbardziej naturalny. Wybierając produkt do malowania brwi, pamiętajcie o tym, aby kolor był zbliżony do nasady naszych włosów. Nawet jeżeli jesteś blondynką, a masz ciemny odrost, to warto, aby brwi były w kolorze Twojego odrostu, a nie reszty włosów. Wtedy ten efekt jest jak najbardziej naturalny. Jeżeli będziecie mocniej malowały brwi niż nasada włosa, wówczas ten makijaż może wyglądać na bardziej ostry. I to, co jest jeszcze ważne przy malowaniu brwi, to to, aby końcówka brwi nie była niżej niż jego nasada, ponieważ w momencie, kiedy końcówka jest niżej, to Wam mogę pokazać, powoduje ona, jest tutaj różnica, że oko automatycznie idzie do dołu. Natomiast kiedy końcówka brwi jest na wysokości maksymalnie nasady, wówczas robimy sobie naturalny lifting. Niektóre brwi rosną w taki sposób, że są bardzo nisko, wówczas polecam ich wydepilowanie. Jak widzicie, makijaż oka jest kompletny, kiedy rama tego oka jest pomalowana, czyli dobrze wytuszowane rzęsy i podkreślone brwi. Pamiętajcie, że wszystkie produkty Kobo Professional znajdziecie wyłącznie w drogeriach Natura lub na stronie www.drogerienatura.pl. Do zobaczenia. Nigdy nie z tymi rękami.
Pracująca niedziela.
Tak, bardzo. <laughs>